Czy to sarkofag rodziny królewskiej?
Otwórz go. Pusty? Nie.
A co się stało z berłem?
Tak, tak. Oczywiście. Wiadomość. Dorea zostawiła wiadomość.
Ale gdzie? Jest gdzieś pod muszlą?
Nie, na lądzie możesz usłyszeć morze, jeśli przyłożysz ucho do muszli. W Lemurii odkryliśmy sposób, by przechowywać inne dźwięki w środku.
Mój komunikator może odebrać każdy dźwięk. Nie, tam jest zupełnie cicho.
Oto wiadomość dla Nereusza. Jeżeli mnie słyszysz, drogi bracie, wiem, że przywiodła cię długa, trudna droga.
Trwała sześć tysięcy lat.
Szukaj mnie w dryfującym miejscu.
W dryfującym miejscu? Co to znaczy, Nereuszu?
To znaczy, że wiem, gdzie jest berło Dorei.